Puzonik, nie wiem, czy śledzisz Brookhaven.
Totalnie nie, mendi.
No tak, ale no, Brookhaven jako tako, RP, no większość.
Ja jestem mega fanem, ale właśnie dawno nie byłem. No, ostatnio nagrywałem Brookhaven z rok temu, ale słuchaj.
<laughs> Znaczy, no, dużo ludzi mówi, że nie lubię Brookhaven, ale to, co zaraz zostało ten update wprowadzony, to dużo ludzi, którzy lubi sekrety, fabuły albo znajdowanie czegoś, no to nagle tą grę polubiło. Nie wiem, czy widziałeś, często na tej grze było tak ostatnio 400 tysięcy osób cały czas.
To no, akurat była w topce, popular.
Podskoczyło to do... No to teraz skoczyło tak do 600 tysięcy, 700 tysięcy nawet graczy.
A.
Więc pokażę ci, co zostało dodane. Tak najkrótszym sposobem jednym, to chodź. Pokażę.
Gdzie mam iść, bo nie wiem. A, jesteś w aucie, dobra, <laughs> witam serdecznie.
Do auta. Tak. Podjedziemy, żeby to długo nie trwało. I ty sobie zrobisz jeden sekret, który widzowie chyba najbardziej polubili na moim kanale. <laughs>
Jakby sekrety, ale nie, to zawsze było w Brookhaven, że były te sekrety.
Ale... Znaczy, tak, tylko chodzi o to, że to nie są takie po prostu, a sekret, taki sekret, tylko cały sekret jest ogólnie całą fabułą tego miejsca.
Ja pierdzielę.
<laughs> I chodź ci pokażę, co trzeba zrobić. Chodź tu.
A, no dobra, to pamiętam, to pamiętam.
Tak. I została dodana taka tablica. <laughs> Każda jedna lampka to jest jeden sekret.
Czyli jak kliknę byle jaką, to jest secret, tak?
Tak, na przykład jednym sekretem jest naciśnięcie tego, o, zapaliło się, co nie? Drugim sekretem jest naciśnięcie tego, zapaliło się.
No.
I trzeba tak zrobić różno jakieś, nie tylko co są dwajki, to są nieraz powalone rzeczy do zrobienia i zapalają ci się lampki. I trzeba zapalić wszystkie.
No, czyli mogę sobie klikać, czy nie klikać lepiej?
Znaczy, tak, znaczy tu nic nie zrobisz, bo tylko panel zamykasz.
Wszystkie lampki?
<laughs>
A, to jak się... A, dobra, czyli...
Musisz na całej mapie wykonać różne rzeczy, zapalić wszystkie lampki i dopiero wtedy kończysz sekret.
Ja... Żartuję sobie chyba, że jest... Ile tego jest? 60?
No poczekaj, jest
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, pięć, sześć.
5.
Razy 6, 12 razy 6.
60 razy 2 to jest 12, 70. Dwie lampki, dobrze policzyłem?
Nie mam pojęcia.
<laughs> To chodź, dobra, to pójdziemy. Ten, co widzowie najbardziej lubią i go zrobimy razem z tobą. Siadaj.
Dobra, siadam na tył.
Dobra, i teraz tak, ja ci będę...
Jadymy. Ej, ale tyle secretów do... Nie, dobrze, dobrze robią devowie. Dobrze robią, bo gra zdobywa popularność przez to.
Znaczy, prawda jest taka, że trochę z tych sekretów, jakby to można powiedzieć, już było. Zostały tylko do wykorzystane, żeby te zapalać, ale bardzo dużo zostało dodanych. Dobra. Zapraszam cię do tego miejsca, tu na górę.
Idziemy?
Tutaj sobie skocz na ten słupek.
A, dobra, pamiętam, pamiętam, no. I co na górę?
O, jesteś, dobra. Tak, tutaj. I teraz tak.
A tu!
Teraz twoim zadaniem jest znaleźć pierwszy punkt aktywacyjny całego sekretu, który będziemy dzisiaj robić, bo no...
Okej. Tutaj na pewno!
Nie, chodzi tak.
Nie?
Dobra, powiem ci tak.
Dobra.
Tutaj za tymi drzwiami coś jest i tak. Zacznij, czy tu jest pierwszy punkt aktywacyjny. Musisz znaleźć coś.
Mów mi ciepło, zimno, stoję tu.
Nie, to jest zimno, to jest na razie zimno. Szukaj takich znaczących elementów, widocznych.
No tu jest jakaś spluwa i jakiś list. Agency.
No to kliknij.
Okej, udało ci się.
Aha!
Aktywowałeś pierwszy początek sekretu. Chodź, idziemy.
A mogę spluwę wziąć?
<laughs> Możesz, możesz, ale to mało ważne teraz tu jest.
<laughs> O kurde. <laughs>
<laughs> Dobra, i no to już początek jest, tak? To chyba nawet nie zapala lampki, ten guzik.
A czyli trzeba, aha, czyli trzeba odpalić to, potem to, potem to, potem to i dopiero masz pierwszy guzik jakiś.
<laughs> Tak, tak jest. Znaczy, no nieraz tam jest tak, że jak robisz kilka czynności, to zapala ci się na przykład 2-3 guziki, ale czynności musisz wykonać na przykład 8.
Aha.
No.
Ty.
<laughs> Dobra, teraz tutaj musisz coś znaleźć.
Książka jest, to nie książka?
No, jest książka, ale to powiem ci, że to nie ta, którą musisz znaleźć.
Nie mów, że... Dobra, czekaj, to już tutaj mychą. Myk, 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 dobra, nie ma.
<laughs>
Tu, tu. <laughs> Nie mogę znaleźć, stary.
<laughs>
Dobra, dobra, jest gdzieś tu.
Tu jest zimno, tu jest zimno.
A, czyli tu.
A, tu jest cieplej, no.
Dobra, gdzie ty jesteś, cholero?
No, zobaczymy.
Gdzie? Która to jest książka, która coś odpala? Czekaj, bo to bardzo ciężko jest snajpić.
Ona jest troszeczkę wyżej.
Wyżej! No to może na półce.
No.
Nie, no nie mam pojęcia, stary.
Albo nad półką.
Nad półką!
Na przykład można sobie skoczyć na półkę.
Aha, i co to jest?
<laughs> No i masz.
Aha!
<laughs>
Dobra, mam książkę z czym?
Jak masz dźwięki w Robloxie, to będziesz słyszał fajne dźwięki, to znaczy, że tak jakby zrobiłeś duży postęp w sekrecie.
Jakie dźwięki? Ja mam zgłośnionego Robloxa, ale nie mam. Chyba, że mam kliknąć.
Masz... Nie, masz volume? Na plus?
No mam.
No to jak klikniesz tą książkę, to powinieneś słyszeć coś ciekawego.
Dobra, czekaj. Jak się zesrałem!
<laughs> No, jest dźwięk, znaczy, że zrobiłeś duży postęp. Dobra.
Czyli książka to jest duży postęp. I co z tą książką?
Tak jest. Znaczy, jeżeli ten dźwięk jest, to jest duży postęp.
Okej, dobra, będę pamiętał.
Stanę tu i teraz wymyśl, co trzeba zrobić z książką.
Zanieś ją, tylko gdzie?
No, pomyśl. Nie, nie w tą stronę.
No nie mam pojęcia, co mam wynająć mieszkanie i rozpalić w nią w grillu?
Tu, nie?
Brzmi dobrze.
Może byś tak zrobił, co?
<laughs>
<laughs>
A jakie, jaki? Weź tu, weź mi wynajmij jakieś.
Jakikolwiek. Nie, no wynajmij ty. Tylko książkę wyjmij z ręki.
Dobra, okej. Dobra, i co my tu mamy?
Poczekaj, a czy tak kiedyś wyglądał motel, czy nie?
Nie mam pojęcia. Ej, czemu jest taki zasyfiony, rzeczywiście?
No.
Ale komputer działa!
<laughs> Komputer działa, więc można grać. Znaczy nie, ogólnie to tak.
Czyli gdzie jest ten?
Chodzi tu o to, że normalnie nie masz takiego motelu, masz ładny, czysty, ale gdy masz książkę w ręce, to ten motel jest calutki zniszczony.
No. Aha, dobra! Ej, to jest...
No, więc...
Nie pamiętałem motelu totalnie, ale tak wchodzę, mówię, ale syf.
I teraz tak.
<laughs>
Ogólnie gdy masz ten motel, to tutaj jest ukryta kartka, ona tylko tam taka instrukcja jest do fabuły.
No.
Jak wejdziesz na to, na dół spojrzysz.
No, trochę mi ucina, ale jak wskakuję, to widzę, że jest kartka.
Tak, tak, no to tam masz, i ona tam fabułę tam wyjaśnia. Jak wejdziesz tutaj za fotel, To na dole, tutaj, tu, za fotel, to na dole też masz napis, który też tam coś wyjaśnia.
Gdzie za fotel ty wlazłeś? A tu. Rzeczywiście, ale to jest powalone!
Dobra, teraz robimy kolejną część, bo to jeszcze nie wszystko. Bierzemy sobie teraz, znajdź książkę, ci podpowiem.
A, no to super. A, że muszę znaleźć książkę przy kąpie gdzieś, czekaj.
<laughs> Nie, nie, ona jest bardziej tak rozrzucona gdzieś.
2, 3. Rozrzucona książka, dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Jest, jest za stolikiem.
Dobra, no to po prostu ją tylko weź. I możesz się schować już.
No mam.
To nie cetko, po prostu, dobra.
Dobra.
Teraz obraz chyba, co? Jakiś jest fajny, czy nie?
No tu jest pusty.
O, a no jak pojawi ci się inna myszka, to znaczy możesz kliknąć. Możesz kliknąć.
Jezus, jak kliknąłem, to znowu ten dźwięk.
Dobra, teraz w domku pojawił się sekretny guzik. <laughs> I będę ci mówił ciepło, zimno.
Aha.
<laughs> Aktualnie jest tak letnio, znaczy nawet ciepło. Oj, teraz było gorąco.
Nawet?
Oj, no dobra, od razu trafiłeś.
No o, było gorąco, czyli... Czekaj, gdzie tu to jest?
Oj, teraz jest no to tak może nie na pierwszej kamerze?
Na pierwszej kamerze chodzę. Okej, dobra, to jest dobra podpowiedź.
Ale no tutaj tam było ciepło, tak?
Obraz. Tam było ciepło. No nie widzę tego.
Oj, to tak jest, no.
O, jest, mam chyba. Za tym? Za stoliczkiem?
Za półką, tak? Za stoliczkiem masz.
Tak, mam, kliknąłem. Oj, znowu dźwięk.
Jest. Dobra. No i dobra, chodź, idziemy.
Ej, ale to jest super!
<laughs> No jest.
Nie, to jest totalnie kozackie.
I wiesz co? Zrobimy tak, że po zrobieniu tego całego sekretu zobaczymy, ile się zapaliło, co nie? <laughs> Godziny.
O, to będzie dobre, no.
Dobra. Ale idziemy teraz do kolejnego miejsca.
Nie, no, to jest totalnie kozackie, stary.
Powiem ci tak, tu ułatwię ci i zaprowadzę cię do tego sekretu. Ale co musisz w nim zrobić, będziesz musiał sam wykombinować.
O, to miłe w sumie.
Tutaj chodź, o. No to idź prosto. Pociśnie.
Ja nie mogę! Jak wy takie rzeczy znajdujecie? Co to jest za community powalone?
Wczoraj siedziałem z 6 osobami 3 godziny i robiliśmy wszystkie sekrety. Po czym się poddaliśmy, bo już nie wiedzieliśmy co. Ale zapaliliśmy w całej tablicy 28 guzików.
Ja pierdzie.
<laughs> Na 60, na 72, tak? Dobra, musisz wykombinować, co z nimi zrobić. Jak coś, to są materiały budowlane. To taka trochę podpowiedź może być.
Dobra.
Tylko nie, musisz stać przy nich, stać przy nich.
Dobra.
Musisz...
Stać przy nich muszę, dobra.
Podpowiem ci, że musisz zabrać jeden przedmiot. Z ekwipunku, z plecaka.
Zabrać... A, z ekwipunku.
Z plecaka tam. Znaczy, no naciskasz plecak, jeden przedmiot i powiem tak, to są materiały budowlane. Znaczy nie, weź tam książkę, sobie odłóż. Naciśnij, nie C, tylko odłóż.
Oho.
Naciśnij po prawej plecak. I potrzebny ci tu jest jeden przedmiot.
Jeden przedmiot z plecaka.
Tak jest. I powiem ci tak.
Jest to materiał budowlany.
Jest to materiał budowlany, coś z niego budujesz.
Wysadzić go!
No nie, no materiał, no raczej nie.
A.
Jak to materiał budowlany, no to musisz coś zbudować, tak?
No ale to czym się buduje?
<laughs>
Czekaj, bo nie pamiętam, jakie są przedmioty. Są dania, są jakieś tutaj narzędzia, młotek, wędka. Wędka jest, co jest?
No tak, tak. No ale już byłeś blisko. Budowlane. Co jest budowlane?
Budowlane, no to są narzędzia budowlane tylko.
No tak są, w jednym miejscu są dwa.
Drabina.
Takie jakby takie narzędzia, no.
No młotek i klucz.
No to wykombinuj może coś z nimi. Weź sobie do ekwipunku.
No. Dobra, mam młotek i klucz. Młotek?
Pamiętaj, że masz różne animacje.
A, rzecz...
Jeszcze jedną animację masz.
Co to był za dźwięk?
Budujesz. No i teraz... No niszcz, niszcz.
Nie, no żartujesz sobie chyba.
No dawaj, dawaj, ruszaj się. <laughs> No. Buduj, buduj.
Dobra, ruszam.
To ruszy, ruszy, <laughs> ruszy.
No, próbuję, no ja słaby w budowanie. O, zniknęło kolejne.
No i musisz zrobić, żeby wszystkie zniknęły.
Dobra. Dobra, próbuję, próbuję, próbuję.
No buduj.
No, dawaj, no.
Ruszaj się tak prawo-lewo szybko, to szybciej budujesz, o. Tak bardziej nawet.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
O, o.
<laughs> Ale to jest super.
<laughs> No, dobra, buduj, buduj. O, i ostatnia skrzyneczka ci została. Dobra, jest. Zrobiłeś.
Co to jest?
No, zbudowałeś. Nie wiesz pewnie co. Co?
Nie mam pojęcia co.
<laughs> To jedziemy, pokażę ci, co ty aktualnie zbudowałeś, a później zobaczymy na panelu, ile światełek zapaliłeś. Były dwa zapalone, co nie?
Tak, dwa były. Dwa rozpaliłeś ty tam klikając.
Dobra.
Czyli już trochę... O, jestem. Dawaj, prowadź! Ej, no to jest tak dobrze zrobione!
No dobra. <laughs> No ale to jeszcze jest nic przy tym, co tu ogólnie jest, tak?
Stary!
No dobra, znajdź sobie coś.
No, tutaj jest wejście. Idziemy, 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 idziemy.
No to zapraszam.
O, mam. <laughs> Co to jest?
No, zbudowałeś portal.
A gdzie ten portal prowadzi?
<laughs> No właśnie, no, nie doszedłem jeszcze sam do tego.
Mogę go włączyć?
Już tydzień siedzę nad tym, żeby to rozpracować i wszyscy youtuberzy nad tym siedzą, nikt jeszcze tego nie rozpracował. Niestety. Jeszcze nie doszliśmy do tego momentu.
Ty, ja to rozpracuję.
Na razie jeszcze doszliśmy do momentu, gdzie mamy monolity, które pojawiają się na mapie w różnych miejscach i co godzinę zmieniają pozycję. Mieliśmy 7 kryształów, otworzyliśmy zombiaka i takie tam. Jak wejdziesz na to tutaj żółte, to co się dzieje?
Co to jest?
Na to żółte. Wejdź. Masz coś?
Tak, no tak jakby zanika ci.
No dobra, to chodź, idziemy.
Czekaj, to da się... Ty, ale to jest mega mocne, w sensie... Naprawdę.
No jeszcze tak, są <laughs> Nie.
<laughs> Będę w to uderzał młotkiem, może coś zadziała.
Jeszcze są monolity, one się co godzinę pojawiają. Są czarna materia latająca tak, że się na mapie pojawia w różnych miejscach i 7 kryształów na mapie w różnych miejscach. Trzeba też je kliknąć.
Ej, ale czy według ciebie też tak jest, że osoby, które takie coś tworzą, mają giga mózgi?
No dla mnie to jest mega giga mózg, bo już tydzień to rozpracowujemy od tego update'u, co był. I może zrobiliśmy ile? 30% całego update'u?
Ja pierdzielę.
<laughs> Zapraszam. I jak myślisz, ile będzie zapalonych?
Dobra.
W miarę zrobiliśmy tak trochę, co nie?
No dużo w sumie zrobiliśmy. Myślę, że było 2, to mamy 12, że 10 zrobiliśmy.
I ile by... Masz.
Nie no, chyba żartuję. <laughs>
Wyłączę te, o, tyle zrobiliśmy. <laughs> Robiąc te rzeczy, zrobiliśmy tylko te trzy kropki.
Ja.
<laughs>
Ja, a o co chodzi z tym? Czyli też jest jakiś secret, prawda?
Tak, tutaj jest do wpisania kod, kod już znamy. To jest Marcos Brookhaven. Jeżeli kto klikniesz, to ci się odblokowują trzy ściany, w których są kody do tajnych filmów w kinie i można sobie obejrzeć fabułę. Tutaj masz fabułę, to jakby części fabuły, którą odblokowałeś filmy. Pokazują ci, że którą blokowałeś.
Ja.
Tutaj też jest za ścianą, jak odblokujesz krzesło room, czyli pokój z wielką ilością krzeseł, prawdopodobnie 17.
Ja.
<laughs>
Nie wiem, nie, mi psycha siedzi, stary, co tu się dzieje?
Jak te, zobacz, patrz na tą kartkę, patrz na tą kartkę, widzisz tą kartkę? Tu?
No. Aha. <laughs> Nie, to jest powalone, przecież to jest tak dobre.
No, no jeszcze ci pokażę jeszcze jedną rzecz, bo to mówię, jak ci się to podoba, to żeby ci bardziej rozwalić głowę.
Dawaj, nie, no to jest tak mocne, tak się jaram tym, ale to jest dobre.
Żeby rozwalimy ci głowę tym, że teraz zrobię coś. Poczekaj. No tak, dobra. Lecimy i pokażę ci podpowiedź, co trzeba zrobić, żeby działały ci niektóre rzeczy w tym szpitalu. Patrz, chodź.
Okej.
Na górę.
Dawaj, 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 dawaj.
I teraz tak, siadaj sobie na tym krześle i zobacz, co się napisze zaraz eksperymentem.
Na którym?
Na tym polu lewy, tym drugim.
A, tym.
O.
O! A, O, A02, A03, A01.
Żeby aktywować to krzesło, musisz wszystkie te lampki zapalić.
Co jest?
Dopiero wtedy to krzesło się aktywuje. <laughs>
I co się dzieje wtedy?
To krzesło się aktywuje, więc nie wiemy. Nikt jeszcze nie odpalił tego XA06.
A. To musimy to znaleźć.
No, więc no, tak bywa.
Nie no, to jest giga mocne, serio. Ej, fajnie, że w Polsce jest taki community, które tego szuka. Ty z kumplami to szukasz, co nie?
Znaczy, no są... Znaczy, to tak jest dwóch youtuberów, który to szukam. Ja i jeszcze jeden.
Ja pierdzielę, fajne.
No.
Fajne, szczerze, zarąbiste, stary.
Za granicą jest dużo ich więcej, szukają, mają live'y, wszystko, no ale no jest to, co tutaj się dzieje, to, co ci pokazałem. No to tam widziałeś na lampkach.
Gdzie są twoje live'y?
<laughs> Ale to, co widziałeś na lampkach, jest to prawie, że nic z tego, co tutaj po prostu jest pochowane, bo ja bym miał ci pokazać wszystko, myślę, że zajęłoby nam teraz to godzinę, no trochę to za długo.
No. Więc 3 godziny byśmy szukali tych wszystkich, nawet więcej pewnie.
<laughs> No, znaczy, no, żeby zrobić aktualnie wszystko, co wiemy, zajmuje to mniej więcej jednej osobie godzinę. Jednej osobie. Więc cały ten sekret nie robi się nigdy solo.
Aha, czyli jeżeli chodzi...
Całego tego sekretu. Powiem ci nawet ciekawostkę.
Jakby robisz wszystko, to by zajęło z tydzień.
Jak zbierzesz, bo jest tak, najpierw odblokowujesz dużą czarną materię, a później na mapie pojawiają się 7 małych czarnych materii.
Aha.
Jak zbierzesz 7 małych czarnych materii, to te tutaj, te arsze Stają się czarne.
Ja pierdzielę.
Ogólnie to ci tak przedstawię na szybko fabułę. To jest jeden facet, stworzył to miasto, chciał stworzyć tutaj miasto, ale w czasie tworząc miasto znalazł tutaj magiczną energię, która dała mu supermoce, jak teleportację i przenoszenie wielkich tam przedmiotów i takie tam. Dowiedziała się o tym specjalna agencja, nazywając się w ogóle agencji, o tym i najechała to miasto.
Mhm.
On uciekł właśnie za pomocą tej magii, którą znalazł. Przeteleportował się, gdy go trzymali w więzieniu. Całą tą magiczną, wszystko tutaj zakopał w różnych miejscach. Wszystko. Agencji siedziało tutaj później po nim bardzo długo i próbowało rozszyfrować, dlaczego właśnie on, te zagadki, czemu on uciekł, no i pozostawiało bardzo dużo samych właśnie jakichś takich rzeczy.
Te zagadki.
I musimy iść ich tropem i w pewnym momencie tracimy ich trop i wtedy sami musimy rozszyfrować zagadkę właściciela tego miasta.
Ja pierdzielę, ale mocne.
Więc widzowie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie do Puzonika, no i czekajcie na kolejne części fabuły. Na razie.
Ilu?